Cześć! Dzisiaj jesteśmy na starej części Wawra przy ulicy 27 Grudnia i właśnie tutaj, pośród kameralnej, willowej zabudowy, znajduje się nieruchomość, którą chciałem Wam pokazać. Jest to świetna alternatywa dla mieszkań bloku. Budynek ten powstał w latach 50. XX wieku i ma niespełna 67 m². Trzy pokoje, kuchnia, łazienka, a cały dom wymaga remontu. Dom jest podpiwniczony, co bardzo ważne, mury są suche, a wszystkie przyłącza doprowadzone do domu. Jako że budynek usytuowany jest bliżej ulicy, z tyłu tworzy się naprawdę duże podwórko. To cicha i zielona część Wawra z przewagą niskiej, jednorodzinnej zabudowy, często przedwojennej i z charakterem. Okolica ma kameralny, niemal podmiejski klimat, a jednocześnie zapewnia dostęp do pełnej infrastruktury, szkół, przedszkoli, sklepów, punktów usługowych. W pobliżu znajduje się też stacja SKM i Kolei Mazowieckich oraz przystanki autobusowe, więc mamy wygodny i przede wszystkim szybki dojazd do centrum.